Kiedy i ile razy w ciągu dnia powinnam iść siku? To jedno z częstszych pytań, jakie słyszę. I dobrze, bo nawyki toaletowe mają ogromny wpływ na zdrowe dno miednicy. Cześć, jestem Ania, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną, a to moja minuta do zwiększenia Twojej świadomości. Przy odpowiednim nawodnieniu, czyli gdy pijesz regularnie, a nie na raz, większość osób powinna korzystać z toalety około 8 razy dziennie, w odstępach czasu mniej więcej 2,5 do 3 godzin. To naturalny rytm zdrowego pęcherza. Ale najważniejsze jest to, kiedy powinnaś zareagować. Ja zawsze mówię o zasadzie drugiej gwiazdki. Pierwsza gwiazdka to takie delikatne o, chyba zaraz będzie mi się chciało. Druga gwiazdka to wyraźna informacja z pęcherza, że czas się zebrać i iść. Nie za wcześnie, bo pęcherz wtedy uczy się pracować na pół gwizdka. Nie za późno, bo nadmierne wstrzymywanie zwiększa napięcie dna miednicy i może powodować nietrzymanie moczu i parcie naglące. Jeśli chodzisz zbyt często, możesz nieświadomie trenować swój pęcherz na małe objętości. Jeżeli chodzisz zbyt rzadko, przeciążasz jego ściany i mięśnie dna miednicy. A zdrowy pęcherz to równowaga między tymi dwoma skrajnościami. Jeżeli zauważasz, że chodzisz do toalety co przysłowiowe 5 minut albo potrafisz wstrzymywać mocz godzinami, to znak, że czas popracować nad nawykami. Dobrą wiadomością jest to, że wspólnie możemy sobie z tym poradzić. Słuchaj swojego ciała, postaw na regularność i pamiętaj o zasadzie drugiej gwiazdki. Twój pęcherz Ci za to podziękuje. A my widzimy się w kolejnej rolce. Bye!